Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dziara, a oto kolejne przygody naszego brodatego, od niedawna właściwie brodatego dżentelmena naukowca Wilsona. Ostatnio bardzo dawno grałem w Don't Starve'a, więc tutaj z tego co pamiętam, to po drodze był jeszcze jakiś update. Co wprowadził, nie wiem, zaraz sam się przekonam. No, także nie przedłużając już, zacznijmy rozgrywkę. Dobra, to co update? Coś nowego? Couple Science Machine. Co? Aha! Dali motyw jak z Minecrafta. Złote przedmioty, lol. A to fajne. Wilson jest głodny. Ugotujmy mu coś. I zaraz, czy ja mam złoto? Jedno mam. Zbierzmy jeszcze trochę kubska. Nasionko. Kupa. Kupa. No, pająk. Ale nie będę ich atakował. Dobra, no to mamy 5 kup. Bawolich kup konkretniej. I teraz zmierzamy. Dobra, będzie szósty. I teraz zaraz, co? Tutaj turbo farma. Marchew. O, coś już jest. Bakłażan. I coś. Z tego ugotujemy jakiś zajebisty posiłek. Dragon fruit. Ciekawa nazwa. Co tu jest? Mięsne kuleczki. Wow. Mam 98 <laughs> lol. Dziwne. Ale dobra, to już zróbmy. Tak. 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 Zasiejmy nasionka. Jeszcze jakieś warzywko by mi się przydało, bo teraz chcę taki warzywny posiłek sobie zrobić bez żadnego dodatku mięsa. Bo to może mi się przydać na przyszłość. Może nie odda dużo głodu, ale zdrowie na pewno sporo odda. To idziemy.
Borówki? Chyba borówki. Kolejna marchew. Coś innego. Chociaż borówki też mogę wrzucić. I znowu bakłażan. No to dobra, to wrzucimy tu boróweczki. A bakłażana i marchew sobie zostawimy na później. W sumie to nawet sobie tutaj to wrzucę. I znowu sieję. Pyk, pyk i... Dobra, no to jakie plany w sumie? Po drewno by się przydało iść. Ale najpierw może jednak sobie tutaj zaatakuję te pajączki. Sąsiedzi są to nieciekawi, a pajęczyny nigdy za mało. Jak pewnie zauważyliście, wyłączyłem muzykę. Z jakiego powodu? No po prostu zagłusza mnie ona. Może nie jakoś tak specjalnie, ale uwierzcie mi, że zagłusza. Ja z natury nie jestem przyzwyczajony do takiego głośnego mówienia. I mówię zazwyczaj ciszej, ale teraz na potrzebę nagrania <clears throat> poświęcam się i mówię głośniej. Znacznie głośniej niż bym normalnie mówił. No ale czego się nie robi dla ludzi. Jeszcze jedno kupsko. O, ładne. <laughs> Ciekawe co to będzie. Nie wiem co to jest. Borówka. A tu będzie pewnie marchew. Jeszcze jedna kupa. No i cały <laughs> dzień zleciał na kulinarnych przygodach Wilsona. <laughs> Lol. Tu będzie... O, kolejna borówka. Ja mam pomysł. Zbierzmy... Lol, co się tutaj stało? Wszystkie bawoły się zebrały w jednym miejscu. Nie wiem czemu. Dobra, zbierzmy może coś innego oprócz żarcia, bo... Jeszcze jedna kupa. Tu jeszcze jedna. Jak coś mam pochodnie, także... Do obozu dojdziemy. I ja to przygotuję. No, obóz jest już tu, to także... No spokojnie zdążę.
No, akurat noc zapadła. To zbierzmy to wszystko. Dużo mam tych nasion, trzeba to wykorzystać. Właśnie, ale co to jest? A, coś odpowiednik granatu naszego. Znaczy owocu. Język mi się pierdoli, lol. Kolejny. I borówki. Jeszcze by mi się przydało z dwie. Dobra, jest jedna. I jeszcze jedna. Chociaż może dwie wystarczą. Nie, przecież ja miałem tylko jedną, lol. WTF mózgu. Okej, no to zobaczmy, co to jest. Już głód mi skacze. Dobra, to może... Aha, ja to muszę jeszcze zebrać. Sobie przygotowaliśmy wiele ciekawych potraw. O matko. Dobra, to tak. Bakłażan, marchew, jedno to i boróweczka. Zasiejmy. Zasiejmy. No, dzień piąty i <laughs> będzie trochę nudniejszy. Jeżeli ktoś jest fanem gastronomii, no to mu się spodoba, jeżeli nie, musi to przeboleć. Była walka, ostatecznie. Jakaś tam, ale była. Także źle nie powinno być. No i tak oto cały dzień <laughs> piąty poświęciliśmy gotowaniu. Pozbierajmy trochę trawy. Pozbierzmy. Lol, co ja gadam w ogóle. Jakim ja językiem mówię? Zapas mięsa uzupełnimy. Tam kolejna jest ta pajęcza sieć. To zaraz sobie ją sprawdzę. Chociaż nie wiem, czy opyla mi się. Ale w sumie sprawdzimy. Czemuż by nie. Przy okazji nasz zapas mięsa uzupełniam.
Za blisko. Tu też, tu też, dobra. Pająki. A, tu jest dobrze chyba. A tak. No i dobra. Okej. Trochę tej pajęczyny już mam. Nie mało, ale przydałoby się więcej. Dobra, wystarczy tej trawy. To jest twoja dziura. No i dobra. Ol, dobra, bo już Wilson głodny jest. Zbieraj kupsko. I wracamy do bazy. Fajnie, że te mamuty nie są agresywne. To mi się podoba. O, tu jakieś... Nie wiem, co to w ogóle jest. No. Mało oddało. Dobra, to teraz urzeźnijmy. Kukurydza. Coś, nie wiem co to. I marchew, dobra. Na wegetarianizm Wilson przechodzi, <laughs> lol. Durian, nie wiem co to jest, ale... Sprawdźmy. Dobra. Nasionka by się przydały. Trochę trawy. Ja wiem, Wilson, że jesteś głodny, ale no... Dobra, i 5 mięsek. Wilson, musisz jeszcze przetrzymać chwilę. Wilson, schudniesz. <laughs> Teraz ci nie będę karmił byle czym, będę ci gotował jakieś zajebiste potrawy.